Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj wodne MPK w Brisbane. Bardzo ciekawa koncepcja. W ogóle komunikacja miejska, zarówno promowa, jak wszelka inna, kosztuje tutaj 50 centów, czyli no, powiedzmy nasza złotówka, czy coś w tym stylu. Nawet na złotówki to jest poniżej 2 złotych w przeliczeniu. Zaraz zobaczycie, jak szybko te statki pływają. I faktycznie patrzę na lokalne osoby. Lokalne osoby tutaj korzystają z tej komunikacji i sobie chwalą to. Rzeka Brisbane jest naturalną drogą komunikacji, dlatego że przepływa w zasadzie przez całość miasta. No ale powiedzmy sobie uczciwie, jest to też atrakcja. Atrakcja dla turystów, takich jak ja. Widzę, tych turystów tu jest znacznie więcej. Po prostu jest to frajda. Jest to frajda popływać sobie, szczególnie w taki szybki sposób. Zobaczcie, zasuwamy naprawdę, naprawdę szybko. Jechałem sobie w jedną stronę, tam ostatnia stacja to uniwersytet. Nie jest, powiedzmy, jest poza centrum, ale ciągle jest w miarę blisko centrum, natomiast to jest ponad 2-milionowe miasto, dlatego myślę, że to naprawdę odciąża ludzi. Co 15 minut sobie te promy tutaj pływają, czyli jest ich tutaj kilkadziesiąt. Nie wiem, ile jest dokładnie linii, ale generalnie no jakby jeden w dół, a drugi w górę od centrum pływa. Są dwie linie przynajmniej, tak to zaobserwowałem. No i jest super, szczególnie w takim dniu jak dzisiaj. Jest też pokład, jeśli pada, to można zejść po prostu niżej. Myślę, że tych miejsc tutaj jest tak mniej więcej jak w jakimś dużym autobusie. Myślę, że setka osób się może tutaj zmieścić. Dopływamy do centrum powoli i za chwilę zobaczycie właśnie wieżowce Brisbane z perspektywy rzeki Brisbane. Natomiast to, co chciałbym, taka refleksja ostatnia chyba, to taka, że coś tam się pali.
Przy okazji. Tak, ostatnia refleksja to jest taka, że byłoby pięknie, nie wiem, czy kiedyś doczekam tego, ale gdyby takie miasta z podobnymi rzekami w Polsce, przynajmniej o dwóch myślę. Jeden to Wrocław, który ma naprawdę wspaniałą sieć rzek, Odry przede wszystkim, a drugą to Warszawa z Wisłą, wprowadziły coś podobnego. Także nie wiem, czy kiedyś ktoś tutaj dotrze z osób decyzyjnych na mój kanał, ale polecam wziąć pod rozwagę właśnie taką atrakcję. Myślę, że byłaby to wyjątkowa atrakcja właśnie w Europie. Polecam, polecam. I myślę, że naprawdę super rzecz, która mogłaby po prostu być wielką atrakcją dla ludzi. Przejechać się pół godziny, godzinę, ile tam kto chce i po prostu pocieszyć oglądanie miasta z takiej perspektywy. Panie Boże, dziękuję Ci za to miasto, za Australię, błogosław ich, Panie, i dziękuję też za tą frajdę, którą teraz mam. Z Bogiem, do zobaczenia.